Hej wszystkim, James z Marketing Show z inną randką, więc przepraszam dzisiaj, jestem przeziębiony, więc jeśli zrobię kiepskie dramy, i tak wiecie dlaczego, więc jeśli przejdziecie na to jest niesamowita randka do uformowania, więc oczywiście prawdopodobnie wiecie mamy konstruktora formularzy, mam nadzieję, że jest on pod witrynami, a następnie formularzami, a następnie konstruktorem i możesz wejść tutaj, tworzysz niesamowity formularz w przeciwieństwie do tego, który tworzę teraz, ale jedną z skarg, które mieliśmy od dawna, jest to, że brakuje wielu opcji formatowania. Zgadnij, jaki masz dziś dzień, jeśli czekałeś, jest mnóstwo nowych opcji formatowania, więc jeśli masz w style, możesz już zacząć widzieć niektóre z tych rzeczy, możesz w pewnym sensie możesz wejść i właściwie możesz dostosować mnóstwo rzeczy, ale po prostu przejrzyjmy te zrzuty ekranu i spójrzmy na informacje o wydaniu, abyśmy mogli przejrzeć szczegóły, ale tak czy inaczej możesz zobaczyć, że masz formatowanie tekstu. Formatowanie podtekstu, masz możliwość faktycznego nadawania stylu wiadomości, dostajesz się do przesłania, podczas gdy nie udało ci się tego zrobić, zanim masz formatowanie symboli zastępczych, formatowania pól, style, dopełnienie cień, opcje cienia również i możesz zacząć widzieć niektóre z nich. To jest jak naprawdę podstawowy przykład niektórych tego wpływu, jeśli przejdziemy do informacji o wydaniu, które możesz zobaczyć tutaj, z ankiet, co robimy, dodaliśmy lepsze grot dla dopełnienia elementów sterujących i kontrolek cienia, dostosowywania typu obramowania, style pól, dziękuję, formularz wiadomości, przycisk wysyłania, zmiany, wszystko to jest teraz dostępne i to tylko zrzuty ekranu, które już wysłałem. Pokazałem Ci teraz, jak wpłynie to na klientów. Dotychczasowi klienci zawsze prosimy o wiele dostosowań i musiałeś użyć niestandardowego CSS. Teraz nie musisz tego robić dla większości zmian, które wprowadziłeś w przeszłości, więc i tak została wykonana. Myślę, że zespół wykonał tutaj niesamowitą robotę i jak zawsze masz jakieś pytania, daj nam znać, w przeciwnym razie mam nadzieję, że wszyscy macie niesamowity wtorek NKS. Jeśli chcesz wypróbować HighLevel za darmo, skorzystaj z mojego linku polecającego poniżej, a następnie skontaktuj się z nami, aby otrzymać moje ekskluzywne bonusy, których nie dostaniesz nigdzie indziej. Mam nadzieję, że podobało Ci się przedstawienie. Podane porady służą wyłącznie celom edukacyjnym i mogą nie mieć zastosowania w Twojej firmie. Powinieneś wiedzieć, że The Marketing Show otrzymuje wynagrodzenie w ramach swojej relacji partnerskiej za produkty i usługi, które poleca. Dziękujemy za wsparcie i mamy nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku Marketing Show.